Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Dawid, a dzisiaj sprawdzimy, ile zarobię w godzinę jeżdżąc tym oto małym sweeperkiem. Mam minutnik pod ręką i za chwilę będę się za to brał. A Was zachęcam do stawienia łapki w górę i subskrypcji oraz komentarza. Więc ja wsiadam, odpalam minutnik i mam godzinę czasu na zarabianie, więc widzimy się gdzieś po drodze. O, prawie dziesięć minut już jeżdżę. trzysta pięćdziesiąt udało mi się. Dokładnie siedem minut i czterdzieści pięć sekund jeżdżę, więc myślę, że to nie jest jakiś... Oj, nie trafiłem. Najgorszy wynik. Zobaczymy, ile będzie za drugie tyle. Powoli zbliżam się do piętnastej minuty zbierania i no i szczerze <laughs> już mi się nie chce, już mi się nie chce. Jedynie czas mi umila radio, którego no niestety nie mogę wam puścić, ponieważ prawa autorskie i film by się nie ukazał. Jeszcze pół minuty do piętnastu minut. Zobaczymy. Jeszcze wytrzymamy te pół minuty tu i potem znowu się widzimy na... gdy minie pół godziny. Na pół metra. No, siedemset coś będzie, tak? siedemset pięć, coś takiego. piętnaście sekund. No, dziesięć. dziesięć sekund. No, jest. siedemset dziesięć. Dobra, widzimy się później znowu. Widzimy się znowu. Minęła połowa mojego czasu, czyli trzydzieści minut minęło i jak widzicie zebrałem tysiąc czterysta dwadzieścia. O. No cóż, połowa za mną. Widzimy się już praktycznie pod koniec. Tutaj mamy wcięcie, ponieważ skraszowało mi grę i zatrzymało się na trzydziestu dwóch minutach. W sensie już przejeździłem trzydzieści dwie minuty. Właśnie włączam się do gry po raz kolejny i będę kontynuował moje sprawdzenie tego, ile zarobię w godzinę na sweeperze. O, została, <clears throat> zostało ostatnie pięćdziesiąt sekund, więc już postanowiłem tak na, na żywo podokańczać to, co zostało tu. Jak widzicie, już prawie trzy tysiące. Jakby nie miał pewnych problemów, które spowodowały, że mój sweeper jeździł wolniej, a czas wtedy liczył się, kiedy siedzę w sweeperze i zbieram śmieci, więc pewnie z trzy tysiące bym nazbierał, a śmieci to, to zaraz policzymy ile. Ostatnie dwadzieścia sekund.
szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No nie ma alarmu, ale jest czas minął, więc nie mogę zbierać. Więc lecimy. Jak widzicie, idealnie równa kwota się zebrała. dwa tysiące dziewięćset, no i dwadzieścia pięć groszy, ale tak, żebym już nie zebrał żadnego śmiecia. Wskakujemy do wody. A ja za ten czas policzę, ile nazbierałem śmieci. Jeden śmieć był za dwa dwadzieścia pięć. dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia pięć podzielić na dwa dwadzieścia pięć. tysiąc dwieście osiemdziesiąt dziewięć śmieci w godzinę zebrałem, zarobiłem prawie trzy tysiące. Czy opłacalne? Nie, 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 nie. Ale sprawdzimy jeszcze inne prace, w których też będę zbierał po godzinę. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dziękuję za oglądanie. Cześć.